Dzień dobry Państwu, Jacek Ożóg, przed nami raport PCh24. Stany Zjednoczone podkreślają, że nie ma czegoś takiego jak prawo do aborcji. Prezydent USA Donald Trump stoi na stanowisku, że życie dzieci nienarodzonych powinno być objęte ochroną, podkreślają przedstawiciele Ameryki w WHO. Stany Zjednoczone silnie wspierają możliwość osiągania przez kobiety jak najlepszego zdrowia, życia, godności i dobrego samopoczucia, czytamy w oświadczeniu. Bronimy dostępu do wysokiej jakości opieki zdrowotnej dla kobiet i dziewcząt przez całe ich życie. Nie akceptujemy jednak odniesień do zdrowia seksualnego i reprodukcyjnego czy innych wyrażeń, które sugerują albo otwarcie mówią o dostępie do aborcji w ramach troski o ludność i w ramach usług medycznych dla poszczególnych osób, wskazują dalej. Stany Zjednoczone wierzą w prawną ochronę nienarodzonych i odrzucają wszelką reinterpretację międzynarodowych praw człowieka. Jak stwierdził prezydent Trump, Amerykanie nigdy nie będą mieli dość obrony niewinnego życia. Każdy naród ma suwerenne prawo do wcielania w życie programów i działań zgodnych z ich prawami i polityką, bez zewnętrznej presji, kontynuuje oświadczenie. Przedstawiciele USA stwierdzają wreszcie, że nie ma międzynarodowego prawa do aborcji, a państwa nie są zobowiązane do tego, by finansować lub ułatwiać aborcję. Ponadto delegaci nie uznają aborcji za metodę planowania rodziny. Oświadczenie jest w istocie zestawem uwag do rezolucji w sprawie koronawirusa przyjętej we wtorek przez WHO. Amerykanie mimo zaznaczenia rozbieżności stanowisk nie zablokowali dokumentu organizacji, pozwalając na jego jednogłośne przyjęcie. Kilka dni wcześniej prezydent USA Donald Trump wystosował ultimatum do WHO w sprawie alarmującego braku niezależności od rządu Chin. Polityk wezwał organizację do przeprowadzenia reform, w przeciwnym razie grożąc całkowitym odcięciem amerykańskiego finansowania. Nie mogę pozwolić, by pieniądze amerykańskich podatników nadal finansowały organizację, która w obecnym kształcie w tak jawny sposób nie służy interesowi Ameryki, napisał prezydent w specjalnym liście. Chińczycy mogą podjąć próbę przejęcia części amerykańskiego wydobycia łupków, pisze na łamach branżowego serwisu oilprice.com Alex Kimani. Pekin gotuje się do wyruszenia na globalne łowy, korzystając z kryzysu wywołanego przez koronawirusa. Autor przypomina, że w 2018 roku w basenie permskim w zachodnim Teksasie odkryto gigantyczne złoża, które pozwoliły Amerykanom na podwojenie zasobów węglowodorów kopalnych. W basenie odkryto złoża szacowane na 46,3 miliarda baryłek ropy, 7,95 miliarda metrów sześciennych gazu i 20 miliardów baryłek naturalnego gazu płynnego LNG. Wskutek kryzysu wywołanego epidemią COVID-19 załamaniu uległa światowa produkcja ropy, a jej ceny drastycznemu spadkowi. Ten stan rzeczy może chcieć wykorzystać Pekin, celując w powiększanie swojego strategicznego portfela.
Tylko w roku 2018 Chińczycy zainwestowali w firmy z USA około 25 miliardów dolarów. Gdy idzie o branżę wydobywczą, do precedensu doszło w roku 2015. Wówczas amerykański Komitet do Spraw Inwestycji Zagranicznych zgodził się, by chińska firma Yantai Xinhao Industry kupiła za prawie 1,5 miliarda dolarów aktywa naftowe w basenie permskim. Zdaniem Kimaniego rząd Stanów Zjednoczonych musi teraz wprowadzić odpowiednie zabezpieczenia, bo w przeciwnym razie Chińczycy mogą zaangażować bardzo duży kapitał w złoża na terenie Teksasu. Amerykańskie koncerny naftowe i gazowe są dziś w dość trudnej sytuacji. Według agencji Moody's w ciągu najbliższych 4 lat będą musiały spłacić około 86 miliardów dolarów długu wymagalnego. Według oilprice.com branżę uratowałoby przywrócenie poprzedniego popytu na ropę i gaz, ale nie ma pewności kiedy, o ile w ogóle, będzie to możliwe, a to oznacza, że znacznej części firm wydobywających węglowodory łupkowe grozi zapaść. Kimani wskazuje, że póki co administracja USA nie wspiera szczególnie branży, zostawiając sprawy wolnemu rynkowi. Prezydent Donald Trump sygnalizuje jednak gotowość do rozpoczęcia kolejnej wojny handlowej z Chinami, nie chcąc dopuścić, by złoża łupków przeszły w ich ręce. Światło dzienne ujrzały fragmenty dziennika księdza Romana Kotlarza, niezłomnego kapłana i męczennika czasów komunizmu, powstały po wydarzeniach radomskich w czerwcu 1976 roku. Ich treść znajduje się w monografii wydanej przez Instytut Pamięci Narodowej. Oprócz zapisków duchownego autorzy publikacji prezentują również notatkę skierowaną do szefa Samodzielnej Grupy D Departamentu IV Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. To kluczowy dokument, który można nazwać w pewnym sensie wyrokiem na księdza Kotlarza, mówi jeden z autorów książki, ksiądz Szczepan Kowalik. Ksiądz Kowalik w rozmowie z Radiem Plus Radom powiedział, że ten ciekawy zbiór dokumentów był przechowywany w archiwum Kurii Diecezjalnej w Radomiu. Nie do końca zdawano sobie sprawę, że takie dokumenty się zachowały. Najcenniejszy jest dziennik księdza Kotlarza, który zawiera zapiski powstałe po wydarzeniach czerwcowych 1976 roku. Wiedziałem, że taki dziennik istniał, bo zachowały się notatki z innego okresu życia księdza Kotlarza, ale brakowało tych, które zostały napisane po wydarzeniach radomskich. Po śmierci księdza Romana zapiski zostały zebrane i dostarczone do sandomierskiej kurii. Później trafiły do Radomia. W ręce historyków trafiły 2 lata temu, kiedy trwały przygotowania do rozpoczęcia procesu beatyfikacyjnego księdza Romana, powiedział ksiądz Kowalik. Według niego książka przybliża do poznania tajemnicy śmierci księdza Romana. Cały czas należy mówić o tajemnicy, bo nie znamy nazwisk sprawców. Wskazany jest tylko kierunek, który wynika z dostępnych dokumentów, które zachowały się w archiwach IPN i prokuratury.
Badacz dodał, że udało się odnaleźć notatkę z rozmowy prokuratora Zbigniewa Młynarczyka z księdzem Kotlarzem, przekazaną z odpowiednią adnotacją do pułkownika Zenona Płatka, szefa samodzielnej grupy D Departamentu IV Ministerstwa Spraw Wewnętrznych zajmującej się walką z Kościołem. To kluczowy dokument, który można nazwać w pewnym sensie wyrokiem na księdza Kotlarza. Jeśli kilka tygodni później kapłan zmarł, to resztę można samemu dopowiedzieć, powiedział ksiądz Kowalik. Autorami opublikowanej właśnie monografii pod tytułem Śmierć nieosądzona – sprawa księdza Romana Kotlarza są historycy Arkadiusz Kutkowski, pracownik IPN, i ksiądz Szczepan Kowalik, który sprawą zamordowanego zajął się jeszcze jako licealista. 1 grudnia 2018 roku w miejscowej katedrze rozpoczął się proces beatyfikacyjny księdza Kotlarza. Zgodnie z kierunkiem wskazanym przez Kongregację do Spraw Kanonizacyjnych w Watykanie, celem procesu będzie udowodnienie męczeństwa poniesionego przez proboszcza z podradomskiego Pelagowa. Publikacja, oprócz zamieszczonej na końcu książki galerii zdjęć i wybranych dokumentów źródłowych, składa się z dwóch części. Pierwsza opisuje działalność księdza Romana Kotlarza aż do jego śmierci. Druga przedstawia czasy po czerwcu 1976 roku i bardzo rozbudowany opis prób wyjaśnienia jego zgonu, podejmowanych tak przez oficjalne organy państwa, jak i środowiska społeczne, prób trwających do dzisiaj. Autorzy nie wyrażają przekonania, że swą książką kończą sprawę. Możemy tylko żywić nadzieję, że nasza publikacja przyczyni się do nadania jej nowego impulsu, napisali w oświadczeniu. Ksiądz Roman Kotlarz jest jednym z bohaterów protestu robotniczego w czerwcu 1976 roku. Do dziś pozostaje w pamięci wielu osób symbolem walki robotników o wolność i godność ludzkiego życia. Po wydarzeniach czerwca ksiądz Kotlarz modlił się w parafii w Pelagowie wraz z wiernymi w intencji pobitych, aresztowanych i usuwanych z pracy robotników. W kazaniach domagał się szacunku dla człowieka i jego pracy, piętnował kłamstwo i brak sprawiedliwości w PRL-u. Wzywany na przesłuchania, przechodził ścieżki zdrowia, kilkakrotnie w okrutny sposób został pobity do nieprzytomności przez tak zwanych nieznanych sprawców. Zmarł 18 sierpnia 1976 roku. Jego proces beatyfikacyjny prowadzi diecezja radomska. Modlitwa, adoracja Najświętszego Sakramentu, poszukiwanie woli Bożej dają siłę kanadyjskiej katoliczce Mary Wagner do występowania po stronie dzieci poczętych, nawet za cenę rezygnacji z wygodnego życia i własnej wolności. 46-letnia dziś kobieta spędziła za kratami łącznie już 6 lat życia. Wciąż nie chce wyrazić skruchy za notorycznie popełniane przestępstwo obrony życia dzieci nienarodzonych. Po każdym wyjściu z więzienia wraca przed ośrodki aborcyjne i namawia udające się tam kobiety, by nie popełniały zbrodni, której nie będą mogły już nigdy odwrócić. Inspiracją dla tego zaangażowania po stronie najsłabszych istot ludzkich była podobna postawa rodaczki Wagner, Lindy Gibbons, skazanej już w sumie na 11 lat odsiadki. Z kolei Mary Wagner dała przykład m.in. amerykańskiej kampanii Red Rose Rescue. W tych dniach policja aresztowała łącznie co najmniej 7 obrońców życia za pokojowe akcje przed ośrodkami aborcyjnymi w Waszyngtonie i Grand Rapids w stanie Michigan. Podczas odbywającego się tym razem wyłącznie wirtualnie dorocznego Marszu dla Życia Mary rozmawiała z Matthew Wojciechowskim, wiceprezesem organizacji Campaign Life. Modlitwa, Matthew, to naprawdę modlitwa, odpowiedziała na pytanie o źródło odwagi do tak dużego poświęcenia. Jestem wdzięczna, nie sądzę, że Bóg doprowadziłby mnie do tego bez przygotowania w klasztorze i zrozumienia pierwszeństwa modlitwy, szczególnie adoracji. Co rok, odkąd przeprowadziłam się do Toronto w 2010, mogłam poświęcić nieco czasu po wyjściu z aresztu, oddać wszystko Bogu i naprawdę zapytać Go, czy mam kontynuować tę drogę. Zatem tak naprawdę podporządkowanie się Mu i pytanie o Jego wolę było tym, co daje mi tę pewność. Myślę, że jeśli wiemy, jaka jest Jego wola, co jest Mu najbardziej miłe, to daje nam łaskę do jej wypełnienia i tę pewność. Kanadyjska obrończyni nienarodzonych wymieniła świętą Teresę od Dzieciątka Jezus jako nieocenioną przyjaciółkę i przykład miłości rozumianej niekoniecznie jako gotowość do spełniania wielkich czynów, lecz jako wierność choćby w małych sprawach. Także na zaufaniu naszemu Ojcu opiera się dzieło zaangażowania się po stronie dzieci nienarodzonych, których matki przychodzą do ośrodków aborcyjnych. Za to katoliczka z Toronto regularnie staje przed sądem i otrzymuje wyroki. Jej przestępstwo tamtejszy kodeks karny wycenia na maksymalnie 6 miesięcy pozbawienia wolności. Pobyt za kratami trwa jednak zazwyczaj dłużej, gdyż Wagner nie godzi się na warunki zwolnienia za kaucją, czyli m.in. trzymanie się z dala od aborcyjnych fabryk śmierci. Musiałaby wyrazić skruchę, a przecież nie ma powodu, by żałowała tego, co robi. Jej służba dobru możliwa jest przecież także za kratami, gdzie spotyka ciężarne kobiety potrzebujące duchowego wsparcia i świadectwa wierności Chrystusowi. To był raport PCh24. Jacek Ożóg. Dziękuję Państwu za uwagę.